Hornoradice to niewielkie miasteczko położone we wschodnio-południowych Czechach, posiadający podziemny labirynt wydrążony w piaskowcu za pomocą prymitywnych narzędzi. Pierwsze pomieszczenia podziemne powstają już tutaj przed rokiem 1618 i służyć mają jako magazyny żywności oraz do przechowywania wina. W 1618 roku wybucha poważny konflikt zbrojny. Później nazwany on zostaje wojną trzydziestoletnią. W tym czasie właśnie mieszkańcy rozbudowują ten system podziemny celem schronienia. Chronić się tam będą ludzie, ale też będą przechowywać swój dobytek przed rabującymi wojskami. Na początku XIX wieku daje też schronienie przed wojskami napoleońskimi. Bardzo ciekawy podziemny obiekt, który za chwilę zobaczymy. Słuchajcie, pośród tych traw wyłania nam się pierwsze wejście do naszych podziemi. I tutaj już od razu widzimy, że wygląda to tak naprawdę jak jakaś piwniczka w polu, jakaś ziemianka. Zobaczcie, jakieś drewniane drzwi ze starymi zawiasami. Dosyć ładny ceglany strop. Ociosy w połowie z kamienia. No piach jak piach na spągu. Czyli tam sobie wyszliśmy. Tutaj nam ta piwniczka zakręca w dół.
Dochodzimy do jakiegoś zamurowania, nałożenia z kamieni. Tu miał być. I tutaj niedokończony w piaskowcu kawałek tunelu. Dobra, muszę iść wśród tych traw, szukać wejścia numer 2. Tamten, powiedzmy, obiekt ma być większy i niedokończony. Z informacji, jakie udało mi się znaleźć w internecie. Więc dobra, idę dalej. Kłania nam się drugi portal wejściowy do naszego systemu podziemi. I tutaj naszym oczom od razu rzuca się w oczy, że obiekt wygląda na dużo starszy, porośnięty mchem. Ociosy są z kamienia, nie tak jak tam ceglane. Przybywają tutaj okoliczni mieszkańcy, o czym świadczyć mogą śmieci. Okej. Mamy pierwszy skręt w prawo i kolejny w prawo, ale kończy się tutaj przodkiem. Dobra, to cofniemy się jakby do głównego ciągu. Tutaj mamy jakiś chodnik z zaczętym tunelem, bardzo krótkim. Prawdopodobnie było jakieś wejście. Tu nam malowniczo przedzierają się korzenie. Przejdziemy sobie tutaj. Musimy się jakoś trochę wczołgać. Już jest bardzo sypki piach. Aha, czyli tam mamy ten główny chodnik, którym weszliśmy. Czyli tu jest taki filar. Tutaj się przed chwilą wczołgałem. Tu jest taki filarek. Tam jest jakieś wejście w dół, ale tam zaraz wrócimy. Zobaczcie. Tu jest chyba część skalna, która jakby zabezpiecza nam tutaj dolną partię ociosa. Wygląda to bardzo naturalnie.
Nieduża wnęka z takim małym wyżłobieniem. Wygląda jak wyżłobienie na jakąś lampę. Mogą być to wnęki, w których miała być przechowywana żywność, tak jak wam wcześniej wspominałem. Tu jest kolejna taka wnęka. Zobaczcie. Niewielki otwór, przez który sobie właśnie przejdziemy. Tak to wygląda z drugiej strony. Tu mamy jakąś dziurę w dół. Tam sobie zaraz będziemy wchodzić wszędzie. Przejdziemy sobie tymi chodnikami, które są tutaj jakby ogólnie dostępne, takie, których nie trzeba się gdzieś przeciskać na razie. Tutaj mamy jakąś komorkę niewielką z napisami. I kolejne takie przejście. Ale tam będziemy się zaraz wracać. Pójdziemy sobie jeszcze w tą stronę do przodu, żebyśmy wszystko sobie zaliczyli. Czyli kolejne wnęki po lewej i po prawej stronie. Tutaj mamy jakiś otwór. Tam są jakieś dalsze partie. Zaraz będziemy tam się wszędzie wciskać. Przejdziemy sobie tymi większymi. Aha, tutaj było jedno z wejść do obiektu, które na tą chwilę jest zamurowane. Zostały tylko oryginalne dwie belki drewniane po futrynie. Tutaj mamy jakąś krzyżówkę. Pójdziemy sobie w prawo. A, tutaj mamy ten otwór, który widzieliśmy przed chwilą. Tu już mamy koniec, więc pójdziemy sobie w tą stronę. Tutaj chodziliśmy przez ten malowniczy portal. Kolejne dwa otwory. Nie wiem, czemu ktoś to przekuł. Być może chciał się dostać gdzieś indziej, myślał, że to jest coś innego, nie wiem. Tutaj już są Wielkie głazy, kamienie, które uniemożliwiły dalsze kopanie w tym piaskowcu. Zobaczcie, tutaj idzie taki pokład. Nie wiem, czy to tak widać. Ten piach jest żółty, się świeci. Odbija światło, ale to są kamienie. Ten taka żyła, która tu przechodzi, to jest jakby taki kamienny taki pasek, który ciągnie się tutaj przez całość na tej wysokości. Idziemy sobie teraz w dalsze partie. Tu już widzę, że jest... Aha, to są te otwory, które mijaliśmy przed chwilą. Tu już jest koniec. I tu jest ten drugi otwór. No tutaj niestety Czesi się nie popisali. Jest mnóstwo śmieci. Tu jest jakiś portal, czyli wyjście. Zobaczcie, to co tutaj widać. Muszę się cofnąć, cofnąć, cofnąć i skulić. To jest taki słup. My go sobie obejdziemy teraz dookoła. Te słupy zostały po to, żeby naturalnie zabezpieczyć. To jest taki naturalny filar, żeby obiekt po prostu był bardziej stabilny. Ok. Stąd przyszliśmy na początku. Już nie pamiętam, czy was tutaj zabierałem. Nie, tam sobie zaraz wejdziemy. To jest ta komora na dole. Przejdziemy sobie tutaj tym małym portalem, tym małym przejściem. Ok, czyli jest mała komora taka. Aha, jesteśmy tutaj na początku już jakby naszego obiektu. Też jest taki filar, który widzieliśmy przed chwilą, widzicie? Jest mnóstwo tych filarów. To jest to naturalne zabezpieczenie. My stamtąd na początku weszliśmy, a główne wejście znajduje się tam. Dobra, to my musimy się jednak wrócić. Wrócić się i zejść tutaj w dół, bo jeszcze tutaj nie byliśmy. Zobaczcie, kolejna wnęka, ale nie widać, żeby ona była jakoś okopcona. Nie jest to zbyt okopcone, więc... No nie mam pojęcia, ale tak wygląda, jakby tu miała być jakaś lampa, świeczka. O jest! Jakiś metr na dół musiałem skoczyć. Tak, tu wskoczyliśmy. Tu jest ten piach.
No i taki sam układ. Pojawiają się komory. Po lewej stronie mała komora. Po prawej jakieś rozwidlenie, ale tam zaraz pójdziemy. Po lewej kolejna mała komora. Nie wiem, czy tak widać. O, tak może widzicie. To są takie niewielkie komory. Tu jest komora. Tu jest zasypane. Aha, tu nam skręca jeszcze. Tutaj już jest bardzo nisko. Słuchajcie, to jest wszystko się łączy ze sobą. Czyli tu są jakieś też gary. Stare, zardzewiałe. Czyli tutaj możemy sobie wyjść na zewnątrz, ale my musimy jeszcze pójść, bo tutaj nie byliśmy. Gdzie jest to wejście? Czekajcie. O, tutaj. Aha. Pamiętacie ten otwór? On znajduje się... Czekajcie, jakoś kamerę wezmę. Przy tym portalu, który był na początku. Czyli jak tutaj wyjdziemy, to dostaniemy się właśnie do tego jakby głównego chodnika. Dobra, jakoś się wyczłapałem z tego otworu, z tej dziury, bo w ziemi to mogą być dziury, więc nikt tam nie zarzuci. Trochę się zapałem, ale dobra. Okej, czyli jesteśmy w punkcie wyjścia. A tu jest ten garnek, o którym wam wspominałem, ta stara beczka. Widzicie? No tu wszystko się zlewa. Ale jest ta zardzewiała beka. I tam przed chwilą byliśmy. No i tu jest ten portalik, przez którego przechodziliśmy. Obiekt niewielki, wykonany w piaskowcu, wyryty. No z bardzo ciekawą historią. W początkowej fazie czy planach miał być to po prostu składzik na żywność. Jakaś tam, byśmy powiedzieli, spiżarka. Później działania zbrojne, wojenne zmusiły mieszkańców do rozbudowania tego systemu. No i tak właśnie powstał ten mały labirynt, który ja z wielką radością obejrzałem i przy okazji pokazałem wam. Myślę, że i tym razem udało mi się pokazać wam coś ciekawego. To cześć. Do następnego.